Padła data szóstego czerwiec, że możemy otworzyć baseny i możemy otworzyć siłownię. To są właściwie dwa elementy, na które my w tej chwili czekamy, bo reszta obiektów i reszta różnego rodzaju zajęć już ruszyła. No więc jak widać, nie czekaliśmy ani chwili, tylko od razu uruchomiliśmy baseny, jeżeli chodzi o napuszczanie wody, bo to niestety trochę potrwa. Wiadomo, że te baseny trzeba napełnić, później trzeba wodę przefiltrować, trzeba ją odpowiednio zachlorować i trzeba ją dogrzać przede wszystkim. No i ostatni etap to jest oczywiście jeszcze badanie wody przez Sanepid, czy ona jest zdatna i możliwa do użytku. Zawsze raz w roku spuszczamy wodę. To są względy sanitarne przede wszystkim, czyli trzeba basen wyczyścić, wyszorować, cała instalacja musi zostać przechlorowana, więc z reguły raz na rok każdy basen przechodzi taką kosmetykę. No a w związku z tym, że wiedzieliśmy, że ta przerwa no nie będzie krótko trwała, tylko będzie to jednak troszeczkę trwało, to po dwóch tygodniach już w momencie, kiedy zostały zamknięte obiekty sportowe do odwołania, no to my zdecydowaliśmy się na to, że spuszczamy wodę i przeprowadzamy te przerwy technologiczne wcześniej, po to, żeby w tych miesiącach wakacyjnych, kiedy no, do końca nie wiemy, jak to będzie wyglądało, ale mimo wszystko może być tak, że trochę więcej chorzowian zostanie w mieście, może nie wszyscy wyjadą, żeby w tym roku móc uruchomić obydwa baseny przez okres wakacyjny. Teraz czekamy jeszcze na siłownię. I już też nad tym popracowaliśmy, żeby tą naszą siłownię troszeczkę rozszerzyć, przeorganizować. I w związku z tym, że fitness poszedł na salę gimnastyczną, to na tą salkę fitnessu przerzuciliśmy elementy cardio z siłowni, czyli bieżnie, rowerki, ten sprzęt lżejszy, żeby znowuż na siłowni troszeczkę więcej miejsca i móc zachować te dystanse dwumetrowe pomiędzy urządzeniami.